I'm mad at Disney, Disney. They tricked me, tricked me.
Cześć, tu Oliwia. Jak widzicie, mam tutaj obok siebie wieszak z ubraniami. To może oznaczać tylko jedno. Dzisiaj zrobimy sobie recenzję. Nie byle czego, bo jest to kolekcja szwedzkiej influencerki Hanny Schonberg z marką NAKD, którą uwielbiam. Ostatnio w zasadzie najczęściej, jeśli robię zakupy, to właśnie tam oni bardzo szybko reagują na trendy i też bardzo fajny patent z tymi współpracami z influencerami. Uważam osobiście, że jest to najbardziej trafiona kolekcja ze wszystkich, jaka miała miejsce, bo naprawdę śledzę tę kolekcję. Wybaczcie mi to, co się tutaj dzieje, co słyszycie, <laughs> ale jest burza. Jeśli chodzi w ogóle o tą kolekcję, to Hanna stwierdziła, że chce zrobić kolekcję ubrań raczej wyjściowych, letnich i faktycznie jest ona zachowana w takim bardzo minimalistycznym klimacie, w jej stylu. Ona mówiła, że inspirowała się generalnie setami, ubraniami, które ona uwielbia nosić i w których ona według niej wygląda super. Kolekcja w 100% trafia w mój gust, czy będzie praktyczna, czy z chęcią założyłabym te ubrania po ich przymierzeniu, na pewno dam Wam znać, ale też zachęcam Was do obserwowania Hanny, ja ją uwielbiam. Ma tak przepiękne kadry, zdjęcia, ona w ogóle zasłynęła z tego, że odpaliła swój Instagram i zaczęła pozować na wakacjach po prostu w bikini. Zaczęło jej przybywać followersów, no i tak już po prostu została w tej branży modowej, powiedzmy. Teraz współpracuje z wieloma markami, więc wydaje mi się, że to jest taki kolejny duży sukces na jej koncie. W ogóle przepiękna dziewczyna, też jest taką fajną, motywacyjną petardą. Dobra, już nie będę przedłużać, przechodzimy do mierzenia. Mam tutaj sporo kompletów, marynarkowych rzeczy. Jestem bardzo ciekawa, co Wam wpadnie w oko. Dawajcie mi znać w komentarzach. Tak więc lecimy z mierzeniem pierwszego kompletu. Mam na sobie bardzo dopasowaną, elastyczną spódnicę i top typu bondo. Spódnica, jak widzicie, jest asymetryczna. W ogóle była to pierwsza rzecz, w zasadzie pierwszy komplet, który wpadł mi w oko, patrząc na całą kolekcję. Jest sexy, jest modowy, jest super na lato i fajnie dopasowany i w moim ulubionym kolorze na lato, <laughs> czyli w kolorze złamanej bieli. Byłam przekonana, że on nie będzie prześwitywał, bo materiał jest taki delikatnie niejednorodny. Nie powiedziałabym, że jest prążkowany, ale taki, wiecie, dość specyficzny. No ale niestety widzę, że sutki troszkę mi prześwitują w tym topie, ale co dobrego mogę o nim powiedzieć, to że się super dopasowuje i nie mam takiego poczucia, że mi się zsuwa z biustu, tylko wręcz w fajny sposób go podtrzymuje. Normalnie zakładałam go przez głowę. Spódnica tak samo, super opina sylwetkę, jest tutaj na gumie, tak więc na pewno fajnie się dopasuje. Podoba mi się też ten asymetryczny akcent, kolor.
Generalnie wygląda przepięknie, ale niestety materiał, z którego wykonany jest ten komplet, nie przemawia absolutnie za ceną, bo mamy tutaj w głównej mierze poliester, co nie wydaje mi się zbyt praktycznym rozwiązaniem na lato, niestety, ale no sam komplet według mnie prezentuje się naprawdę bardzo dobrze. Dobra, mam na sobie kolejny set, tym razem w kolorze czarnym, wykonany ze zdecydowanie takiego bardziej wyjściowego materiału, który jest dość gruby. Ja już teraz, mając go na sobie dosłownie od minuty, czuję, że się maksymalnie pocę, ale wydaje mi się, że to jest ten typ ubrań zrobiony tylko i wyłącznie pod foty na Instagramie. Wiecie, o co chodzi. Fajnie coś wygląda na fotce, ale w rzeczywistości jak mamy w tym wyjść, no to jest dużo gorzej. Pamiętam, jak miałam kiedyś takie plastikowe buty, które wyglądały no zajebiście, takie sandałki, ale jak miałam je na stopach przez godzinę, no to już nie dało się po prostu w nich wytrzymać. Mówię tutaj o lecie. Po prostu człowiek maksymalnie się poci. No i ten set na Hanie bardzo mi się spodobał. Wydawało mi się, że ten top jest skrojony bardzo ciekawie, wręcz idealnie. Mamy tutaj obniżoną linię ramion. Tutaj z kolei jest dopasowany na wysokości talii, ale niestety te zaszewki, które tutaj występują, nie są na mój biust, ponieważ one powinny zaczynać się w tym momencie, sam top powinien kończyć się odrobinę niżej, a tymczasem sprawiają, że ten biust wygląda po prostu na większy i tutaj te fragmenty materiału w bardzo nieładny sposób odstają. No, nie jestem absolutnie fanką tego zestawu, jestem wręcz zawiedziona, jak spojrzałam na siebie, bo wygląda on na mnie po prostu bardzo źle. Plus za to, że jest wszyty zamek, bo przy takich topach, które mają być wyjściowe, bardziej dopasowane, no to jest to jak najbardziej fajna opcja. No i spódnica wygląda ekstra, jest ładnie dopasowana, nic tutaj nie odstaje, ma też ładny taki jakby krój na zakładkę, przez co mamy pewność, że po prostu nic nam tutaj nie będzie widać spod spodu. No, spódnicę bym z chęcią przygarnęła, ale niestety ta bluzka to według mnie taki mały koszmarek. Przed Wami jeden z takich najbardziej modowych, ekstrawaganckich elementów z całej kolekcji Hanny dla NAKD. To jest marynarka oversize'owa z wszytymi poduchami, które są ultra sztywne, przez co powodują, że mamy tutaj u góry taki fajny modowy fason. I tutaj został zastosowany świetny zabieg, który pomoże nam zbudować proporcje w postaci wcięcia w talii, poszerzonych bioderek. Tutaj mamy też poszerzone ramiona, czyli robi nam się taka sylwetka. No i tutaj można sobie w fajny sposób dostosować to wcięcie w talii, powiedzmy, za pomocą gorsetu, sznurowań, czegoś takiego, co jest super opcją, ale jak widać w praktyce <laughs> ma to zastosowanie nie do końca tak fajne. Z tego względu, że w momencie, gdy zaczynamy sznurować, zaczyna nam się rozchodzić tutaj materiał. Materiał się odwija, w ogóle ta marynarko-sukienka jest zapinana na takie zatrzaski i jak widzicie, on się odwija, on odchodzi, rozchodzi się. Pomimo tego, że czuję, że mam tutaj naprawdę spory nadmiar materiału, to jednak z tym fasonem coś nie do końca poszło. Przymierzałam zarówno tą różową marynarę, jak i tą słoneczną, pastelową, żółtą i byłam pewna na 100%, że będzie mi dużo bardziej twarzowo w tamtej żółtej, ale jak bardzo się pomyliłam. Uważam, że w ogóle ta różowa ma bardzo cukierkowy odcień, ale to on zdecydowanie bardziej do mnie przemawia. Marynarka ma też taki odrobinę prążkowany materiał, ale w poziomo. Jest też ładnie wykończona. Mamy tutaj guziki i jest to w zasadzie jedyna rzecz z tych wszystkich, które na dzisiaj dla Was przygotowałam, która ma w większości wiskozę w swoim składzie. Także wow. Na sobie już kolejny komplet i on jest wykonany dokładnie z tego samego materiału co pierwszy biały, ale tutaj mamy zupełnie inny krój. Mamy top w postaci takiego średniej długości topu, powiedziałabym. Mamy w ogóle taką jakby imitację rękawiczek, coś w tym stylu. Sięgają te rękawki tutaj, łączą się dołem pod pachą i mamy tutaj miejsce na kciuk. Czy jest to praktyczne? Nie wiem, być może, <laughs> nie wiem w sumie, czy potrzebuję takiego rozwiązania do czegokolwiek. No ale wygląda to dość ciekawie, bądźmy szczerzy. Ale co jest najciekawsze w tym topie, to co się tutaj dzieje w górnych partiach. Mamy cieniutkie paseczki, to jest najbardziej trendy motyw na ten sezon, jeśli chodzi o ubrania. Także jeśli chodzi o ten top, jestem na tak, bardzo mi się podoba, jest stylowy. Co jest troszkę minusem, to rękawki, które są bardzo dopasowane i powiem Wam, że ciężko było mi po prostu je tutaj przecisnąć przez moją rękę, ale na szczęście się udało. No i tutaj została doszyta tak jakby druga warstwa czarnego materiału pod spodem, pewnie dlatego, żeby nic nie prześwitywało, ale ten materiał sięga mi, słuchajcie, dotąd, także biustu kompletnie nie zakrywa. Sama spódnica mini bardzo mi się podoba, ona w ogóle występuje w trzech długościach, mini, ta midi asymetryczna i spódnica maxi, w której Wam się też za moment pokażę. Ja generalnie nie przepadam za jakimikolwiek spódnicami, w szczególności mini, w przeciwieństwie do mojego męża. No ale gdzieś tam powiem Wam, że tą chętnie bym założyła, bo się czuję w niej bardzo komfortowo i nie jest za krótka. Zobaczcie, ma całkiem Przyjemną długość. No, moi mili Państwo, powiem Wam, że ten zestaw to jest prawdziwa żyleta. Na maksa mi się podobała, bardzo podobał mi się na Hanie, ale byłam pewna, że na mnie ta spódnica będzie zdecydowanie zbyt długa, a tymczasem jest idealnej długości. Patrząc na przód, z tyłu mamy taki delikatny trend, to jest w ogóle super wyjściowy zestaw, ale na taką powiedzmy niezobowiązującą letnią imprezę, no bo ten materiał nie jest zbyt wyjściowy, ale przepiękny, klasyczny fason. I tutaj powiem Wam, że ja w ogóle marzyłam o tym, żeby mieć taką suknię ślubną, dokładnie tak skrojoną, prosto, tutaj taką syrenią dopasowaną, ale jednak ta praktyczność u mnie zdecydowanie przeważyła. Postawiłam na spodenki, żeby móc się po prostu świetnie bawić na swoim weselichu. No ale tutaj zdecydowanie bardziej podoba mi się ten czarny komplet niż biały. On nie prześwituje. To jest to, co Wam zawsze powtarzam, że czarne, ciemne materiały po prostu nie prześwitują. Może czasem troszkę, ale zdecydowanie mniej niż te jasne. No i powiem Wam, że chyba ten zestaw sobie zostawię na wakacje. Jest mega, spódnica jest elastyczna, przez co można w niej bez jakiegokolwiek problemu chodzić. Top się super dopasowuje, ale jego już omówiłam na początku, bo to jest dokładnie ten, co biały. No dla mnie po prostu absolutna petarda. I jak widzicie, te spódnice są w kilku różnych fasonach, to jest dokładnie ten sam materiał, więc składając zamówienie na Nakd, to Wy możecie zadecydować, jak chcecie te ciuszki skomponować, ale szczerze nie wiem, czy cokolwiek jest jeszcze tam dostępnego, bo ja weszłam raptem 5 minut po tym, jak ta kolekcja ruszyła i na przykład niebieska zjawiskowa sukienka już była wykupiona i wiele, wiele innych rzeczy mi znikało z koszyka w trakcie. Także to jest bardzo fajna sprawa, że można sobie właśnie samemu zdecydować i wybrać. No i jeden wielki plus, można sobie pojeść w tym zestawie, bo wiecie, przy czarnych materiałach nie widać, <laughs> więc na jakieś wakacje, wyjazdy sprawdzi się genialnie. Tej sukienki się bałam. <laughs> Wiedziałam, że chcę coś w zieleni, bo wydawała mi się taka elektryzująca, taka nieoczywista i ta faktycznie taka jest. Uważam swoją drogą, że bardzo twarzowa, fajnie kontrastuje z ciemnymi włosami i z ciemniejszą karnacją. Mamy tutaj też otwory na kciuki. Bardzo spodobał mi się ten dekolt na plecach. On jest wiązany, <laughs> ale musiałam sprawdzić na stronie internetowej, czy faktycznie ten dekolt, to wiązanie idzie tak specyficznie bokiem. To wydało mi się dość dziwnie, bo zwykle, wiecie, te dekolty są dość symetryczne, a tutaj no, jest to wykonane w inny sposób. Czy to źle, czy dobrze? Nie wiem, generalnie wygląda dość spektakularnie. No ale moje pierwsze wrażenie było takie, o, czy tutaj komuś coś nie poszło, czy tu jest coś krzywo uszyte, ale nie, tak miało być.
To jest taka sweterkowa sukienka, więc niby spoko na lato, bo jest odkryta, ale z drugiej strony mamy długi rękaw, no i ten sweterek odrobinę grzeje. Myślałam, że będzie zdecydowanie bardziej prześwitywać, ale i tak prześwituje na tyle, że ja sama bym jej po prostu nie założyła bez stanika, ewentualnie z jakimiś tutaj naklejkami, czy tam nakładkami na sutki, coś takiego. No ale wydaje mi się ta sukienka niezbyt praktyczna. Piszcie, co uważacie. No, dekolt z tyłu piękny, ale w sumie nic, nic więcej. W kolekcji Hanny były, myślę, że bardziej praktyczne i fajniejsze sukienki w tym kolorze, ale niestety nie udało mi się już ich dorwać. Skoczyłam w ostatni garniturowy zestaw, patrzę na siebie w lustrze i mówię, kurczę, pozamiatany. Jest tak rewelacyjnie skrojony, że aż nie wiem w sumie, co mam Wam powiedzieć. Na pewno to, że nie mam się do czego przyczepić, akurat jeśli chodzi o fason tego kompletu i generalnie no, wygląda po prostu świetnie i na wyjścia, i na co dzień, i każdy z elementów można nosić osobno. W ogóle bardzo fajny patent z tymi kieszeniami na marynarce, która jest krótsza, ale nie jest takim chamskim bolerkiem, bo zauważyłam, że jest taka troszkę śliska granica ostatnio w długości tych krótkich marynarek. Ta długość bardzo mi odpowiada. Mamy tutaj też dodatkowe zapięcie w postaci takiego transparentnego guzika, więc możemy śmiało albo zapiąć sobie tą marynarę, albo zostawić rozpiętą. Głównie propozycje sieciówkowe zostawiają te marynarki rozpięte. A tutaj fajnie, że mamy po prostu taką opcję. No, garnitur jest przepiękny, materiał, kolor, spodnie są super skrojone. Ja akurat w kwestii rozmiarówki z NAKD mam o tyle problem, że tak jak góry XS 34 zawsze leżą mi naprawdę świetnie, tak z tymi dołami różnie bywa. Czasem jest ok, ale w większości są mi zbyt luźne i tutaj pokusiłam się o to, żeby zamówić te spodnie w rozmiarze 32. No i faktycznie są dopasowane idealnie i w pupie, i w talii, nic nie odstaje i długość nogawek jest świetna, także to Wam akurat przy okazji spodni z tej kolekcji rekomenduję. I tak ten komplet prezentuje się ze spódniczką. Uważam, że mogła być rozmiar mniejsza i to jest dokładnie ten fason spódnicy, który Wam pokazywałam w wersji czarnej z tą taką czarną bluzką z szerokimi rękawami, ale ta mi się wydaje jeszcze większa, bo mi tak opada w dół. No, zarówno marynara ze spódniczką, jak i ze spodniami prezentuje się całkiem fajnie. Sorry <laughs> za to grzmienie, ale mamy burzę w końcu, bo dzisiaj są takie upały, że koniec. Tak więc to wszystko, co miałam Wam do pokazania w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że ta recenzja produktów z kolekcji Hanny Schonberg dla NAKD Wam się spodobała. Piszcie, jakie są Wasze typy, co wpadło Wam najbardziej w oko. Jeśli ja miałabym wybierać, no to najbardziej spodobał mi się ten zestaw ze spódnicą maxi z topem bandeau. Byłam przekonana na 100%, że to będzie najbardziej niepraktyczna opcja w ogóle. Nope.
A tymczasem na pewno zostawię go sobie. Największym niewypałem jest chyba ta bluzka z szerokimi rękawami, która kompletnie mi nie leżała. Po prostu fason niezbyt trafiony, chociaż uważam, że przy innych sylwetkach może się układać naprawdę bardzo, bardzo fajnie i to jest właśnie to, trzeba mierzyć te ubrania, bo nigdy nie wiesz, jak dokładnie ten ciuch będzie na Was leżał. Co jeszcze? Bardzo fajnie prezentuje się ten topik z cienkimi paseczkami, ale wydaje mi się, że to też jest tylko opcja, tak wiecie, do zdjęć. Generalnie tą kolekcję oceniam jako prostą, minimalistyczną, modową, ale niestety niezbyt praktyczną. No i uważam, że ceny odrobinę przewyższają to, ile ja osobiście bym wydała na te ubrania. No i hitem jest też ten garniturowy zestaw. Rozważę, czy nie zostawić go sobie na jakieś fajne wyjścia, ale mam bardzo fajny zestaw garniturowy z takimi rozcięciami, z szerokimi spodniami, też z NAKD i wydaje mi się, że tamten jest zdecydowanie bardziej taki nawet modowy, powiedziałabym. To tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Wpadajcie koniecznie na mój Instagram po więcej modowych inspiracji. Zachęcam Was też do obserwowania konta Hanny, bo jest naprawdę skarbnicą przepięknych, minimalistycznych kadrów. Ja jestem jej ogromną fanką. Żegnam się z Wami, dzięki za oglądanie. Buziaki, pa!